Co, jedziemy?
Podasz, podasz, Roman, podasz.
Co ci pokazać?
Roman, podasz.
Co ci pokazać?
Nic, to.
A, widzisz?
Nie toczyłem wtedy. Siedzi.
Siadasz na quada?
No.
To siadaj. Pokaż, jak ty siadasz, no. Siup. No siadaj, szybko. Jedziemy.
Chodzisz. Tak, chodzisz. Chodzisz. Chodzisz.
Jedziemy czy nie? Co tam mechanikujesz?
Podasz. Tak.
Co tam mechanikujesz, mechanik?
Będziemy podać.
Siedzisz?
No siebie.
<laughs>
Podać, Roman. Podać.
A widzisz?
Pan siedzi.
No. No pokaż, jak jedziesz quadem. Pomachaj kierownicą. Pomachaj kierownicą.
Co?
Pomachaj kierownicą. Dobra, jedziemy.
Co?
Jedziemy.
Patrzyłaty!